M P W I K w Lubinie informuje, że od pierwszego lipca bieżącego roku wchodzą w życie nowe zasady gospodarowania odpadami komunalnymi. Szczegółowe informacje na stronach internetowych w w w kropka odpady kropka lubin kropka p l bądź w w w kropka m p w i k kropka lubin kropka p l oraz pod widniejącymi numerami telefonów.
Zapraszamy na baseny. Centrum siedem, rezerwacja telefoniczna siedemset czterdzieści sześć pięćdziesiąt sześć dziesięć i Ustronie cztery, rezerwacja telefoniczna siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem dwadzieścia siedem. Bilety już od sześciu złotych za godzinę. Żyj zdrowo, korzystaj z sauny. Tylko pięćdziesiąt groszy za minutę. Dostępne godziny wejść oraz inne informacje na w w w kropka r c s lubin kropka p l. Odwiedź nas na Facebooku. Spędź popołudnia na kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. U nas cztery tory do kręgli klasycznych od osiemnastu złotych za godzinę za jeden tor oraz dwa tory do bowlingu od trzydziestu złotych za godzinę za jeden tor. Rezerwacja telefoniczna siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem trzydzieści pięć lub zero siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem dwadzieścia osiem wewnętrzny dwanaście. Każdego, kto chce poczuć smak rywalizacji, zapraszamy na czwartki kręglarskie, a wszystkie firmy na Ligę Zakładów Pracy. Więcej informacji na w w w kropka r c s lubin kropka p l. Odwiedź nas na Facebooku.
Okrzyki radości i brawa. Tak mieszkańcy Lubina, szczególnie najmłodsi, reagowali na wodotryski z fontanny smoka Milusia. Została ona uruchomiona podczas otwarcia skweru Kajko i Kokosza na lubińskim Przylesiu. Skwer przy ulicy Kruczej zdobi osiem postaci z komiksu autorstwa Janusza Christy, który w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dwudziestego wieku bił w Polsce rekordy popularności. Pisk i brawa po każdym razie, kiedy z paszczy smoka Milusia tryskała woda. Mieszkańcy Lubina tłumnie przyszli na otwarcie nowego skweru w mieście. Byli ciekawi, jak to wszystko ostatecznie wygląda. No i spodobało się.
Bardzo fajnie, że jest tu to w środku miasta, że takie kwiatki tu rosną. Bardzo fajnie zrobione, że po fontannie można biegać i, i, i jest fajnie.
Największą popularnością wśród najmłodszych cieszyła się
Fontanna zdecydowanie. Bo wszyscy się w niej chlapią.
Dzieci biegały po fontannie i na wszelkie możliwe sposoby korzystały z możliwości ochłodzenia się podczas upalnego dnia. Przy takiej temperaturze nie mogły dziwić entuzjastyczne reakcje małych lubinian.
Spodziewałem się, ja sam kocham wodę, także wiem, co to jest i w związku z czym e, cieszę się, że dzieci, które tutaj przyszły, e, tak żywiołowo reagują, e, to znaczy, że potrzebna tutaj była rzeczywiście woda.
Serce skweru Kajko i Kokosza, czyli fontanna Smoka Milusia, została sfinansowana przez Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Lubinie. Kosztowała czterysta tysięcy złotych.
Fontanna Jest o tyle inna niż poprzednie, ponieważ tak, po pierwsze można po niej chodzić. Dzieci, jak widać, zadowolone są i się cieszą, mogą chodzić po tym, nie ma, nic się nie stanie. Natomiast większa część fontanny, to czego nie widać, jest pod ziemią. Cały system pomp, układów elektronicznych, które będą sterowały pracą, będą załączały poszczególne dysze, będą włączały światła, wszystko jest pod ziemią.
Fontanna to jednak nie jedyna atrakcja. Pomysłodawcy zaserwowali mieszkańcom coś ekstra, bo oprócz zieleni i kwiatów miejsce zdobią postaci z popularnego niegdyś komiksu Kajko i Kokosz.
Może ci młodsze dzieci nie pamiętają, a te starsze, czyli w moim wieku, pamiętają, że to jest piękny komiks z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, bił rekordy popularności, to jest polski komiks o, o, o polskiej historii i o przyjaźni właśnie dwóch przyjaciół, Kajka i Kokosza.
Inwestycje nam, nam się udało wykonać zgodnie z projektem, oczywiście pod e, okiem właścicieli praw autorskich e, komiksu, dlatego że miasto na tym placu umie- u- umiejscowiło osiem figur, które są odwzorowaniem e, bohaterów z komiksu Kajko i Kokosz.
Już w dzień otwarcia było widać, że skwer Kajko i Kokosza będzie miejscem wymiany międzypokoleniowej.
No właśnie teraz zainspirowało mnie to do kupna komiksu. No i chcę synkowi czytać teraz swoje przygody z dzieciństwa.
Odnowa placu przy ulicy Kruczej w Lubinie rozpoczęła się trzy lata temu. Najpierw powstał plac zabaw, w którego centrum znajduje się zamek ze zjeżdżalniami i huśtawkami. Całość kosztowała milion sześćset tysięcy złotych, z czego dwieście tysięcy przekazała spółdzielnia mieszkaniowa Nowa.